Cześć ziemniaczki, z tej strony Pingwin i witam was w Pingwin Packu. Zanim zaczniemy Pingwin Pack, polecam zjeść dobre śniadanie rano. Pamiętajcie, kiełbaski są dobre. Im więcej kiełbasek, im większą masz kiełbasę. Pamiętajcie, kiełbaski są dobre. Im więcej kiełbasek, im większą masz kiełbasę. Pamiętajcie, kiełbaski są dobre. Im więcej kiełbasek, im większą masz kiełbasę.
Pamiętajcie, kiełbaski są dobre. Im więcej kiełbasek, tym większą masz kiełbasę.
Im większą masz kiełbasę. Im większą masz kiełbasę. Większą masz kiełbasę. Większą masz kiełbasę. Większą masz kiełbasę. Cześć ziemniaczki, z tej strony Pingwin i witam was w Pingwin Packu. Zanim zaczniemy Pingwin Pack, polecam zjeść dobre śniadanie rano.
Pamiętajcie, kiełbaski są dobre. Im więcej kiełbasek, tym większą masz kiełbasę.
Im większą masz kiełbasę.